Platanka dobrych informacji z tymi złymi informacjami. I tak naprawdę każdego dnia moglibyśmy zaczynać od częściowo dobrych informacji i od tych niekoniecznie, którymi chcielibyśmy, o których chcielibyśmy w ogóle mówić. Więc zaczynamy od dobrych informacji na temat Dai, którą trochę musieliśmy przemianować na Gaję, bo ta Daja to no, się kojarzy tak nieciekawie tutaj i, i non-stop się myli. Także e, Daja będzie Gają, e, a zła informacja to jest nowy podopieczny na naszym pokładzie, a bardziej jego stan, w jakim się znajduje. Daja po operacji kręgosłupa dochodzi do siebie. Najbliższe dwa tygodnie w całkowitym zamknięciu i w całkowitej izolacji. Niestety ten ruch jej teraz trzeba ograniczyć do minimum. Nie jest to ani komfortowe dla nas, ani nie jest dla psa, bo ona musi tutaj się załatwiać, robić pod siebie i tak naprawdę cały czas leżeć. Dzisiaj musieliśmy ją wygolić dla zachowania łatwiejszej higieny. Trzeba było ogolić jej sierść, no i ujawniło się żebra. Niewyobrażalne zaniki mięśniowe na tylnych kończynach. Lila jest po prostu zszokowana, jak to zobaczyła. To aż jej ręce, aż jej...
Straszne. Pod, sie- pod sierścią nie było tego widać, ale kiedy ją ogoliłam, to przeżegnałam się nogą.
To przeżegnała się nogą. No i co? Musimy jej jeszcze dać też materac przeciwodleżynowy. Wdrażamy go dzisiaj, żeby zapobiec powstaniu ewentualnych odleżyn, no bo gdy pies tak długo będzie leżał, nie będzie wstawał i będzie miał tą przestrzeń ograniczoną, no to istnieje ryzyko, a ono jest wzmagane przez no po prostu robienie. Skóra i kość. Co to za krzyki, co to za wrzaski? W ten sposób pobudzamy propriocepcję. A więc, czyli co?
No, żeby miała,
Bo to są, jest zbyt dużo mądrych słów.
no, żeby miała e, czucie w tych opuszkach, żeby tutaj ukrwienie zaczęło e, bardziej e, pracować w tych łapach, aczkolwiek ona czucie bólu głębokiego ma, no ale musimy jej to wszystko pobudzić, żeby ona powoli
Bo też jest obrzęk pooperacyjny, jeżeli chodzi o ten, o, o ten układ nerwowy, więc tutaj wszystko trzeba, wszystko trzeba tak naprawdę od nowa pobudzać do życia. Ona jest bardzo wytrzymała, bardzo jest dzielna. Żyje sobie tutaj w towarzystwie naszego Bączka i Alfika, które już wkrótce jadą do nowych domów, z czego ja też się bardzo cieszę, już wystarczy tego pobytu w Diozie. Ile można? Ile można? Bączek jedzie tutaj do naszej takiej, można to powiedzieć, częstej gościni w